W 2019 roku NBP kupił ponad 100 ton złota. W dobie kryzysu złoto chcą kupić też indywidualni inwestorzy. Jednak czy to się nadal opłaca? Okazuje się, że całe złoto wydobyte do tej pory przez ludzkość to około 180 tysięcy ton. Odlany z niego sześcian miałby długość boku tylko 21 metrów. Jego podaż jest stała i zupełnie niezależna od czynników politycznych. Nie da się sztucznie zwiększyć jego ilości na rynku. Dzięki temu jest niezwykle odporny na inflację. Worek złotych monet zakopanych przez naszego przodka w ogrodzie, gdyby został odkopany dziś, miałby mniej więcej taką samą wartość. Z pewnością nie da się tego powiedzieć o worku banknotów. Kraje utrzymują rezerwy złota, aby ustabilizować walutę przed hiperinflacją, szczególnie w przypadku poważnego kryzysu gospodarczego. Według USA Today Polska znajduje się na liście 25 krajów z największą ilością złota, dzięki zwiększeniu jego zasobów w latach 2018 do 2019 o ponad 125 ton. Polska zajmuje na tym rankingu 21 miejsce z rezerwami złota wynoszącymi 229 ton o wartości około 11,5 miliarda dolarów amerykańskich. Według stanu ze stycznia 2020 roku państwa świata mają łącznie 34 700 ton rezerw złota. W 2019 roku Narodowy Bank Polski sprowadził około 100 ton kruszcu do Polski, który do tej pory był przechowywany w Banku Anglii. Ponad 80% światowych krajowych rezerw złota znajduje się w posiadaniu banków centralnych zaledwie 25 krajów. Prezes NBP Adam Glapiński stwierdził, że zakup złota jest odzwierciedleniem wyjątkowo dobrej sytuacji gospodarczej Polski i stałego wzrostu rezerw dewizowych. Dzisiaj, gdy wiele gospodarek na całym świecie boryka się z trudnościami wynikającymi z pandemii koronawirusa, czy warto iść w ślady NBP i zacząć kupować złoto? W lutym i marcu 2020 roku inwestorzy masowo kupowali złoto, co spowodowało wzrost jego ceny. 4 marca cena złota osiągnęła ponad 1700 dolarów za uncję. Zbiegło się to także z niespotykanymi spadkami cen ropy na światowych rynkach. Zapasy złota na świecie utrzymują się na prawie stałych poziomach. Złoto jest trudne i drogie do wydobycia, więc tak naprawdę nie ma go zbyt wiele w obiegu. Powinno to doprowadzić do ustabilizowania się ceny złota w długim okresie. Specjaliści są zgodni, że perspektywy dla metali szlachetnych pozostają dobre. Banki centralne na całym świecie obniżają stopy procentowe, aby złagodzić negatywny wpływ koronawirusa na gospodarkę, co spowoduje napływ kapitału na rynek złota.
Dodatkowo inwestorzy indywidualni masowo pozbywają się ryzykownych aktywów i przenoszą kapitał do tzw. bezpiecznych przystani, takich jak złoto, właśnie w okresie globalnych niepokojów. Wszystko to razem wzięte powinno powodować wzrost popytu na złoto i jego kursu. Jedną z najpopularniejszych metod inwestowania w fizyczne złoto jest kupowanie monet kruszcowych, które są najczęściej bite z czystego złota, co powoduje, że zmiany ich cen zależą od zmian cen złota na giełdach towarowych. Co ciekawe, Polska ma własną unikalną monetę kruszcową, orzeł bielik, emitowaną przez NBP. Możliwe jest również kupowanie sztabek złota, jednak ta metoda jest preferowana przez bardziej zamożnych inwestorów, ponieważ cena 1-kilogramowej sztabki wynosi prawie 200 tysięcy złotych. Inwestycje w fizyczne złoto były jednak w końcówce marca znacząco utrudnione. Tymczasowe zamknięcie trzech największych rafinerii złota na świecie w połączeniu ze wzrostem popytu na złoto podczas kryzysu doprowadziły do niedoborów na fizycznym rynku metali w wielu częściach świata. Złoto inwestycyjne w Polsce stało się obecnie towarem deficytowym, trudno dostępnym do nabycia od ręki i po cenie zbliżonej do ceny na rynku kontraktów terminowych. Najwięksi polscy dystrybutorzy złota informowali, że czas realizacji nowych zamówień został znacząco odroczony, nawet o kilkadziesiąt dni roboczych. Możliwe jest jednak inwestowanie w złoto bez kupowania go w formie fizycznej. Pozwalają na to m.in. fundusze inwestycyjne, które inwestują zgromadzone aktywa w akcje firm wydobywających metale klasyczne oraz instrumenty pochodne oparte o cenę złota. Innym instrumentem finansowym pozwalającym na ekspozycję na rynek złota są ETF-y, Exchange Traded Funds, notowane na największych światowych giełdach. Fundusze te naśladują kurs złota za pomocą inwestycji w sztabki lub przy pomocy kontraktów terminowych. W obecnych niespokojnych czasach posiadanie złota w formie fizycznej lub papierowej jako części całego portfela inwestycyjnego z pewnością będzie dobrym pomysłem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.